Tak oto się pracuje w terenie. Kierownik patrzy i nie grzmi.
No.
Co robią ludzie?
To na razie tylko noga. A fotkę zrobiłeś?
Nie, robię filmik na razie.
To.
Na razie robimy filmik. O.
Dobra, to zrób potencję. Co tu przeszkadza?
Proszę?
Dobrze, dobrze. Dobra, to teraz fotkę i dziękuję.
Szkoda, że słońca już nie ma tutaj. Byłoby ciekawiej. To papa. Papa.
Pa, pa.